Witam wszystkich. Legia dzisiaj zagra bardzo ważny mecz na ciężkim terenie. Nie można Motoru lekceważyć, mimo że Motor gra w drugiej lidze, czyli trzeci poziom. Motor jest w dołku, na ostatnich 10 spotkań wygrał tylko jeden mecz, ale to nic. Oni na Legię się zmobilizują, zagrają na 300% swoich umiejętności. Po pierwsze, przyjeżdża do nich Legia, po drugie, jest to dla nich najważniejszy mecz jesieni. Jeżeli ograją Legię, awansują do ćwierćfinału. Oni pewnie będą gryźć trawę, będą chcieli zagrać na remis 0-0, później rzuty karne. Wiadomo, karne to loteria, może się wszystko wydarzyć, więc legioniści muszą, żeby nie było nerwówki, muszą od początku zagrać dobrze, najlepiej szybko strzelić bramkę, żeby spokojna głowa była. I ja proponuję, żeby trener Gołębiewski wystawił najmocniejszą jedenastkę, a później dał im odpocząć w meczu ligowym w Krakowie, ponieważ w czwartek ich czeka Legię. Również tak samo jak dla Motoru mecz z Legią jest najważniejszym meczem jesieni, to Legia ma w czwartek spotkanie najważniejsze jesieni ze Spartakiem. Jeżeli Rosjan Legia pokona, awansuje na wiosnę dalej do Ligi Europy. Legia ma wybierać, ma szeroką kadrę, ma młodych, zdolnych zawodników. Gołębiewski przecież jeszcze nie tak dawno trenował na co dzień tych chłopaków. Ja rozumiem, w Legii jest dużo kontuzjowanych, teraz jeszcze po meczu Jagiellonii doszło dwóch kolejnych, ale doskonale pamiętamy, że jeżeli Legia bierze chłopaków z rezerw, to oni potrafią zagrać. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia za tydzień.